Hej, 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 witajcie w kolejnym odcinku z serii The Settlers Narodziny Kultur. W dzisiejszym odcinku rozpoczniemy drugą misję z kampanii Szkotów, to znaczy Woda Życia, misja 9 na 11. I tutaj wam od razu mówię, iż... Moment, stoper. Że będę przechodził tą misję na ślepo, bo mi się coś tam popieprzyło wcześniej. I ja tej misji nie przechodziłem, naprawdę tej misji nie przechodziłem, więc będzie to na ślepo. Mam nadzieję, że dam sobie radę, chociaż kawałek przechodziłem samemu, a potem już mi się chciało i było tak dosyć średnio. Mam nadzieję, że mi przyniesie szczęście.
Specjalnej dyscypliny sportu była prawdziwie budująca. Przechodzimy więc do drugiego zadania.
Co? Jesteśmy już u Szkotów? I to nawet przy drugim zadaniu? <laughs> Jak mogłam to przegapić?
Coś takiego nazywa się urwaniem filmu, Sachmet.
A za to wezmę w obroty ludzi, kiedy znowu będę w pełni sił.
Dokładnie tak powiedział ten egipski uczony o Sachmet. Jest rozsądna tylko, gdy nie jest trzeźwa, czy coś w tym sensie. Muszę sprawić, by jej umysł jak najdłużej pozostał zamglony. Olimpusie, chętnie zaprezentowałbym wam szkocką produkcję napitków.
W porządku, pod warunkiem, że to nie żadne piwo.
Co powiesz na czystą źródlaną wodę ze złotym posmakiem? Nazywamy ją wodą życia.
Brzmi nieźle. Produkujcie tę waszą złotą wodę, byle nie za mało.
Całkiem sprytnie, żeby zataić przed szefem handelek wodą życia, co?
Tak, Sachmet też ci podziękuję.
No okej. O, jeszcze.
Muszę się na kilka dni pożegnać, McDoyle.
Sorry.
Pilne zobowiązania handlowe.
Pożegnanie jest bolesne, zwłaszcza jeśli właśnie wzeszło słońce, mawiał zawsze mój stary przyjaciel McDonald.
Garibald. Pamiętacie go?
Jeśli mówiąc o słońcu masz na myśli mnie, McDoyle, mogę cię uspokoić. Nie wyjadę z Garibaldem, zostanę tutaj. Oddział mojego stowarzyszenia funkcjonuje znakomicie, a będzie jeszcze lepiej, gdy cały świat zobaczy niebawem program Kariera bez dopingu w audycji Strzał Startowy.
A zatem muszę się jak najszybciej zatroszczyć o produkcję whisky, zanim szkockie góry zostaną zadeptane przez wielbicieli moped, co?
No. Produkcja whisky. Olympus oczekuje dostawy wody życia. Wyprodukuj 120 butelek whisky. Dobra.
Jak wiemy, Szkoci są nieco inną klasą, nieco inną nacją od naszych dwóch pozostałych. Powiedzmy, że są takim lekkim zmieszaniem obydwu poprzednich klas. A i jeżeli nie pamiętacie Garibalda, to był on w pierwszych trzech misjach. Jest to, jeżeli nie wiecie, kto to jest Garibald, no to jest to... Boże, kto to jest? Egipcjanie, Szkoci, Bawarczyk, o, to są Bawarczycy. Dobra. W dzisiejszym odcinku, jak zawsze w pierwszym parcie, w pierwszych partach zawsze robimy mniej więcej to samo, czyli rozbudowujemy wioskę.
Ten ból głowy mnie zabije. Zdecydowanie nie jestem teraz w formie, by stawić czoła ludziom.
Ach, jak cudownie. Jest tak, jak powiedział McDoyle. Nie minęła godzina od audycji Kariera bez dopingu, a już przybywają pierwsi wielbiciele.
Co? Egipscy pielgrzymi w szkockich górach? O, to pozwala mi interweniować, nie angażując się osobiście.
Strajk rolników, także musimy zasiedlić dwie wyspy. Jak widzicie, oni się tutaj rozbudowywują. To są ci teoretycznie nasi póki co sprzymierzeńcy, ale no... Co do prawdziwości ich dobrych zamiarów, no to wiecie, możemy się kłócić. Dobra, zróbmy już tutaj, może nie tutaj studnię, ale nie tutaj, tylko tutaj może, będzie lepiej. Może połączmy tak. Oraz tutaj <clears throat> zbudujmy wieżę. Ok. No i tutaj wieżę. Będziemy musieli się bronić i tak dalej. Tyle pamiętam. Do momentu, gdy trzeba było się bronić, przeszedłem tę misję, więc dalej będzie już dosyć trudno, bo wiem, że to jest podobno dosyć trudne. Chyba będzie żelazo, z tego co pamiętam. Tak. A tutaj zrobimy od razu piec hutniczy. Już mamy warownię, więc jest ok. Tutaj kamieniołom. Trzeba szybko się na początku rozbudować, bo potem oni nas po prostu coś czuję, że zmietą. O, co jeszcze?
Oczywiście trzeba jeszcze chatę pasterza oraz hodowlę owiec. O.
Do stu piorunów wielbiciele moped są coraz liczniejsi. Wyrastają spod ziemi jak grzyby po deszczu. Już pora podjąć środki ostrożności.
No właśnie nam tutaj mówią, że środki bezpieczeństwa, że trzeba jakoś tam wojska zbudować, ale ja coś czuję, że te wojska, które oni tutaj nam oferują, żebym tylko tyle zbudował, na pewno nam nie starczą, więc będziemy potrzebowali o wiele więcej. A, czekajcie, tutaj mamy chatę pasterza, no to robimy hodowlę owiec. To są już takie, szczerze mówiąc, trudniejsze misje, to już jest taka końcówka gry, więc już twórcy no troszeczkę nam właśnie tutaj utrudniają coraz bardziej, bym powiedział. A więc no mam nadzieję, że nie zlamię czy coś w jakiś banalny sposób. Tu jeszcze jedną wieżę, co żebyśmy mogli tutaj w końcu się wydostać z tej wyspy. I tam zbudować jakąś tam naszą jakąś małą wioseczkę. O, tu już a nie, tu jeszcze nie możemy się połączyć. Warownię jeszcze jedną. No, budujcie tę warownię, bo będzie tutaj dosyć niebezpiecznie. Tyle wam powiem. Nie przeszedłem tej misji całej, więc tylko pamiętam, że będzie dosyć ciężko. O, jak widzicie, oni się tutaj bardzo szybko rozbudowywują. No też to idzie całkiem, całkiem, ale im idzie lepiej. Bo tutaj może geologa. No tutaj to już trzeba tak mieć trochę właśnie. O może tak, chodźmy w tę drogę. No bo nie. Tutaj zróbmy jeszcze jeden tartak. Chatę drwala. No właśnie, a tartak zbudujmy tutaj. O, tartak. Tak, tartak, jest tartak. I tutaj geologa. Może jeszcze jedną studnię. Pytam się, no nie byłoby źle, jakbyśmy tą studnię zrobili. <clears throat> Mam straszną chrypkę, jeżeli zauważyliście, nie wiem. Nie wiem czemu, czym to jest spowodowane, może dlatego, że dosyć wcześnie nagrywam i mój głos się jeszcze, nie wiem, kształcił. <laughs> Ho, ho, jaki żart, ho, ho, ho. Cyk. I budujemy statek.
Dobra, no całkiem nieźle. A tu się jeszcze nie zbudowała warownia. Jak ukończone, ukończone, ukończone. Tutaj nam się niszczą drzewo, więc jest spoko. Trzeba wykarczować to wszystko. Tutaj chata drwala już nie pracuje, z tego co widzę. Więc trzeba ją przebudować. Powiedzmy tutaj. Okej. No, a tutaj... Nie wiem, co tutaj było. Czy węgiel, czy jak. Geologa nie ma za bardzo jak to zbudować. Już tutaj nie ma miejsca. Geologa. A może tutaj. Geolog. O, tu mamy węgiel. O, no to jesteśmy uratowani. Jej! Tutaj sobie darujmy tego geologa. Póki co, może później się go ten... No tutaj już nam Alexa się buduje. Statki się nazywają jakże twórczo. Kreatywnie i tym podobne. Jeszcze tutaj wykarczujmy trochę lasów. A jeszcze tutaj wykarczujmy trochę lasów. Tak. No i statek. No i będzie tutaj. Weź mi tak. Niewygodnie było. <clears throat> Jejku. What the hell? No, mamy już kopalnię, mamy już piec hutniczy, ale nie mamy gorzelnię, to co nie ma sensu, ale nie mamy tego. O. Jezus Maria. Jaką ja mam dzisiaj zawiechę? Koszarów nie mamy i kuźni. No, o to mi chodziło przecież. What the hell? What the fuck? Okej. Patrzcie, jak nam się szybko wioska zbudowała. A niedawno mieliśmy tylko jeden budynek. No, tylko szary niech będą. No, statek. Buduj się. Przy okazji można szybciej, jeszcze bardziej przyspieszyć. No i tak to przyspieszenie jest wygodniejsze niż to było na przykład w Settlersach czwórce. Gdy musieliśmy, że klikaliśmy po prostu i nam się przewijało i nie widzieliśmy. Przewijało nam się już do momentu, że coś tam, coś tam, jakby się zrobiło to, to tamto, i tak dalej. No zresztą nie ma. Nie, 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 ta muzyczka oczywiście. Piękna melodyjka.
<clears throat> Jezus Maria. No, co jest jeszcze? Nie mamy, widzę, że nie mamy za bardzo z desek. To wszystko wykarczowaliśmy. Ale w tartaku się wszystko przerabia. Więc powinno być ok, zaraz powinny być te nasze deski. Jak tam z czasem? 11 minut. Ok. No, już deski idą do Aleksy i będziemy... I dostajemy się na drugą wyspę i tam już tam pobudujemy mniej więcej rzeczy, które będą nam potrzebne. Mogliby zrobić, jak wsiadają, jak wsiada załoga, mogliby zrobić takie małe łódeczki i tam płyną po prostu. Takie by było jeszcze bardziej. No nie? Koszary, nie mamy desek z koszarami, jest słabo. No ale deski się przerabiają cały czas, więc zaraz będą. A w międzyczasie możemy jeszcze jedną chatę, a nie, chatę drwala. Już tu jest blisko, więc nie, dobra. Bez przesady. Ale tu geologa może. To żeby nam szybciej wszystko przybywało. Zobaczymy, czy jest tutaj coś wartego uwagi. No może tutaj już nie będziemy budować tartaka. A jak tam? O Jezu, z tymi deskami nie mamy desek, niedobrze, bo nie mamy desek. A ten statek by już mógł tam zapłynąć, żebyśmy mogli się rozbudować. O Jesus. Wziąłem taki mały domeczek. Szczerze mówiąc, to bardzo bym chciał już ukończyć tę serię. Pamiętam, że gdy ją zaczynałem, zupełnie nie wiem, po prostu zupełnie nie wiem, co ja w ogóle sobie myślałem, że zacznę, będzie szybko się to nagrywało i tak dalej, ale to już dosyć długo jest ta seria i mi się po prostu nie chce zabierać do tej gry, bo nie wiem czemu, po prostu to już dosyć dużo już grałem w gry strategiczne i po prostu mi się to już znudziło. No ale wolałbym dla was nakręcić od tego na przykład Age of Mythology, które już widzieliście na moim kanale. Co wam się też dosyć spodobało. Więc no nie wiem.
Nadal nie mamy tych desek. To jest słabo, naprawdę, że musimy tyle czekać. Ale mamy dużo drewna, więc po prostu tartak nam nie wyrabia tutaj. Co przez ten czas możemy zrobić? Co przez ten czas, żeby nie stać w miejscu, prawda? Możemy gorzelnię zbudować. Bez sensu tutaj gorzelni, nie będziemy tutaj gorzelni robić. Chyba. A tkalnia. Tkalnia by nam się przydała, bo chyba w koszarach. Ta, tkalnia. Dobra, to tkalnię zbudujmy. Gdzie mamy te wszystkie owce, barany i konie tutaj? No to tkalnię zbudujmy, żeby kilty. Oj, geologia. Baran będzie chociaż tam deska jedna. Strasznie. Strasznie mi się tą grę ciężko już nagrywa. Nie wiem czemu, nie mam nawet bardzo co tutaj gadać. Mogę jedynie wam mówić, co się dzieje w grze, prawda, ale... No cóż. To, że jak to zrobię teraz cięcie, jak dotrą deski tutaj, no to wrócę do was. Cięcie. No i statek nam już odpływa. Więc jest spoko. Dopłynęliśmy tutaj i zakończ wyprawę. Już mamy chociaż jedną wyspę odkrytą, więc tutaj już możemy, wiecie, troszeczkę ogarnąć, że tak powiem. No i tutaj możemy już zacząć. Po pierwsze, zbudujmy tutaj sobie mózg się lasuje. Zbudujmy sobie tutaj magazyn. Magazyn, studnia. Magazyn, studnia oraz, uwaga, uwaga, o teraz będzie po prostu emocje, emocje, uwaga, bo nie wiadomo co zbuduję, uwaga, nie no dobra, ogar, ogar, naprawdę, nie zbudujemy nic ciekawego, bo tylko gospodarstwo. No i gorzelnie, więc o, najebiemy się. Gorzelnie zbudujemy, żebyśmy mogli się najebać. Tak, ta gra jest także realistyczna, więc będziemy mogli się po prostu tutaj nakurwić. Sorry za dużo przekleństw, ale po prostu jestem już zdenerwowany, bo wiecie, ile musiałem czekać, żeby te się zdążyły, środki bezpieczeństwa się zdążyły zrobić, a jeszcze tutaj na mnie przyszli. Damn it. Muszę 3 wyspy zasiedlić! The fuck? Fuck!
Stój! A tutaj musimy zrobić tak. W ten sposób. No dobra, zasiedliliśmy jedną wyspę, będziemy musieli zrobić to samo, no taki sam układ w sumie budynków w dwóch pozostałych, czyli tutaj i tutaj. Gdzie tutaj nawet statku jeszcze budowaliśmy do chuja. The fuck? Aha, bo tamten statek, dobra, czaję. Sorry. Ale to jeszcze trzeba zbudować jedno, dobra. Także, sorry. <laughs> Dziwny odcinek, naprawdę. Bo po prostu jestem jakiś dzisiaj przerąbany. Ale musimy skończyć już to nagranie, bo po prostu mi tu nic już chyba dzisiaj w tym filmie nie wyjdzie. To jedynie sobie tartak jeszcze zbuduję, bo już nie mamy surowców. Także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, czekajcie na następny odcinek, który będzie najprawdopodobniej niebawem. W następnym odcinku zasiedlimy pozostałe wyspy, no i obronimy się przed atakiem tych gości, więc cześć. Cześć. A nie, to czekajcie. Zrobimy tak magicznie. Zapiszemy. To jest bardzo dobry pomysł, żebym to zapisał. Przejść do menu głównego i się z wami serdecznie pożegnać. Także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Na razie, cześć.